Ale, ale serdecznie przyjaciele, to jest kolejny odcinek i dzisiaj będziemy ignorować naszego przyjaciela Wojana. Moi drodzy, przez cały dzień, prawda, będziemy go ignorować, nie wiem, czy wytrzymam przez cały dzień. Yy, będę się starał, ale może być ciężko. Będziemy trollować, psuć, demolować, denerwować, ignorować, demolować i, i fajnie będzie. Widzowie, jak chcecie kolejny odcinek z jakiegoś, może nawet nie ignorowania, coś tam, coś tam, coś tego typu film, no to zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, bo to będzie taki luźny film yy, i co jeszcze? I wpadajcie na Instagrama. Trzech ostatnich obserwujących macie teraz na ekranie. Kto nie obserwuje mnie, zapraszam. I co, mogę zacząć? Chyba mogę, chyba mogę, tylko trzeba iść do Wojana, żeby mnie zauważył i wtedy zacznie się jadka. <laughs> A czekajcie, bo ja tu kaktusik muszę odłożyć. Myk. E, wam syf troszkę myku, się przyznam. A to zrobimy potem. To ogarniamy wszystko na filmie, moi drodzy. To już będziemy, prawda, działać. <clears throat> Wszystko razem tu. Kolaboracja. <laughs> Dobra, no nie wiem, jak to zrobić. Mam, ja mam potkę na niewidzialność w ogóle. To możemy go strollować, że założymy zbroję, że nie będziemy... O, ja mam pomysł. Na samym początku tak zrobimy. O. <laughs> To jest, to jest dobry pomysł, czekajcie. On jest tam, tam gdzieś na dole, zaraz zobaczymy. Założę sobie hełmik tylko. Albo nie hełmik, całą zbro- całą zbroję bym musiał chyba. Ojej, Jezuniu, jak się wystraszyłem!
Bum!
Siebie!
<laughs>
Dobra, teraz już Wojan mnie nie będzie widział. O, dobra. <clears throat> Idziemy. Plan jest taki, moi drodzy.
Ej!
Deformacja.
No przecież widzę cię.
<laughs> Deformacja e, całego tego domku. Tu trzeba zmienić podłogę.
Ej, Gutku, widzę cię. Przecież ty masz...
Wow! Tajna baza!
Co jest? Palion, znalazłeś tajną bazę?
Tajna baza, ja nie mogę. Czemu to się rozwaliło? Co się dzieje?
O nie, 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 tam na dole gdzieś. Palion, no ja cię ciągle widzę, nawet z niewidką.
Tajna baza.
Gdzie ty idziesz?
Dobra, zakryłem tą tajną bazę. Bo już tragedia. Gdzie jak tu stąd wyjść? To jest zamurowane. Co to jest? Gdzie jestem?
O, Palion, gdzie ty jesteś?
A. Co się dzieje?
No, kurczaki pieczone.
O, tu jest. Nie wiem gdzie... Uuu, ale boli mnie gardło. Ja nie mogę. Nie, nie wiem gdzie jest mój...
Nie.
Nie wiem gdzie... A co...
Nie wiem, nie wiem gdzie... Nie wiem gdzie... Palion!
Co się dzieje w tym świecie? Te wojanowice są coraz śmieszniejsze. E, o!
Zapraszam do mnie.
O! Domek nubka. Ja bym mu nasmrodził, czekajcie. Gdzie my tu mamy cokolwiek? Co nieco.
Palion, ej, Palion.
Co nieco. O, łódkę. O właśnie, jak, jak on już ma tam taki syf.
Palion, proszę.
To łódka, myk.
Przecież ja cię widzę.
Myk łódeczka.
Widzę cię, Palion.
Myk łódeczka.
Nadal cię widzę. Nie, nigdzie nie idziesz z tą łódeczką.
Yy. Obsydian, właśnie.
Nie, nie, Palion!
Właśnie.
Wróć, wróć! E, e!
Właśnie. Zamurowałem mu w pomieszczenie i teraz...
Eee, wypuśćcie mnie.
On teraz nie wyjdzie. No. Ej, co się zniszczyło?
Halo?
Co jest? Co jest grane? To się samo niszczy. Trzeba mocniej to przybić.
Kurde.
Ja nie mogę.
Palion, no nie wierzę.
Niesamowite.
Co ty robisz? Ale dlaczego mi to robisz?
Co się tu dzieje?
Ale dlaczego mi to... Gdzie ty jesteś?
Eee, gdzie ja to mam? Muszę mu tabliczkę dać, że...
Palion. Walnę go, o.
Jeszcze się jaram. Kurde, podpaliłem się lawą.
No Palion, nie jarasz się bez niczego!
W twoim domu straszy.
Kolego! Miej oczy otwarte dookoła głowy.
Przyjdź do mnie, ja ci pomogę. O, dobra. A tu jest jakaś tabliczka.
Nie mogę w to uwierzyć, Palion.
Przestań żyć, ten domu go wysadzę. Aha, to jest to moja stara. Chodźmy do mojego domu, muszę odłożyć moje itemy, mam syf.
Co to jest?
Syf, widzowie. Chodźmy szybko.
W moim domu straszy przejść do...
Let's go! Widzowie, chodźmy, chodźmy.
Ale to ja!
Jakieś takie echo usłyszałem gdzieś. Gdzieś w Wojanowicach.
<laughs>
Co się tu dzieje? Ja się, ja się wyprowadzę jutro. Ja się jutro wyprowadzę. Gdzie by to dać?
Palion.
Tu. To nie pasuje aż tak, ale dobra.
Palion. Palion.
Damy... może... Hmm. Gdzie by to dać?
Palion.
Gdzie by to pasowało? Zrobiła się już ta trawka tutaj? No nie robi się trawka!
Nie.
Co jest nie tak?
Patrz, zepsuję ci teraz schody całe.
Co się stało?
Ciele oknem wyleciało, weź się odezwij!
Czy ja jestem tak ciężki, że zniszczyłem chodząc dirta?
Weź się odezwij!
Co jest nie tak?
No Palion, kurde.
Ło, nie, mam dosyć. Wy... Zaraz będzie wyprowadzka robiona, to jest nieprawdopodobieństwo.
Czemu mnie ignorujesz?
Ktoś...
Czemu mnie ignorujesz?
Ktoś mnie śledzi. To nie jest fajne.
A dlaczego mnie ignorujesz?
Nubek, skończ!
Ej, Palion, a dlaczego mnie ignorujesz?
Nubek! Się schować.
Ej, Palion, dlaczego mnie ignorujesz?
Szybko. Szybko, idźmy się schować. Co jest grane? Nie mogę zejść!
<laughs> Ej, Palion, dlaczego mnie ignorujesz?
No nie mogę zejść, coś jest nie tak.
Palion!
Coś jest...
No. Damian, nie strzelaj! <laughs> Damian!
Ja nie mogę.
Damian, nie zabijaj!
Opętane są te wojanowice, chodźmy szybko. Co, ja tracę życie bez przerwy.
Kapsel siedzi. Kapsel siedzi. Mm, ej, no.
Coś mnie bije bez przerwy, co jest niesamowite. O, przestało.
No psz.
Dobra. Chodźmy się schować.
Nie, no Palion, ja nie będę się bawił w twoje gierki.
Chodźmy się schować.
Nie będę się bawił w twoje giereczki.
Ja się zaczynam bać, naprawdę.
Palion, ja nie będę się bawił, no. Weź w końcu, odezwij się do mnie. Przestań mnie ignorować. Przestań mnie ignorować. A gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ej. No zniknął. No.
Jezu, jakby, nie wiem, boli mnie. Te wojanowice są dziwne.
Ej, Palion, gdzie jesteś?
Naprawdę.
Co cię boli? Czy aż tak cię to boli?
Dobra, idę stąd, idę stąd. Mnie tu nie ma.
On tu jest. Nie, nie ma.
Hop, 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 hop. O, dobra, wychodzimy, wychodzimy stąd.
Ej, no. Co? O, dobra, idę, idę i wychodzę, wychodzę, wychodzę. Palion, zaczekaj!
Dobra. No nie, gdzie jest drabinka? Tak.
Zaczekaj!
Nie, no to jest zepsute całe.
Czemu mnie zabudowałeś, bezczelny typie?
Tak. O, dobra. Już mi nikt nie będzie wiedział, gdzie jest moja tajna baza. Tajna, tajna baza.
No bezczelny typ.
Dobra, odłożę tylko itemy, mam takie z... O, o, tu są skrzynki. Miejsce, miejsce, miejsce. Dobra, to odłożymy. Odłożymy, ja wiem, dobra.
Jakie skrzynki, ja pierdzielę, Palion.
To.
Przecież tak się nie robi. Tak się nie robi ziomkowi.
Okej. Chodźmy.
A gdzie ty jest?
Zjedzmy sobie bewsztyka, prawda? O!
Gdzie on poszedł? Ja pierdzielę, Palionera.
Co my tu zrobić? Okraść ten sklep?
Idę na dół.
Albo okradł.
No zgubiłem tą zołzę. O, widzę go.
sześćdziesiąt cztery bloki zna... Co tu mogę kupić?
Nie! Ja to, ja to, a ja to sprzedaję!
sześćdziesiąt cztery bloki z jednego diaksa.
Palion!
Jedna skrzynia za... Co?
No ja to sprzedaję, Palion!
To jest nienormalnie niepoważne.
Sprzedam ci wszystko, co chcesz, ale poka-, masz diaksy? Mordo, hopa, tutaj!
Szlam. Jeden diaks za dwa diaksy, to jest jakieś oszczerstwo.
Siema, dzień dobry! Dzień dobry! To żadne nie jest oszczerstwo!
Jedna potka za... Jedna sztuka za...
Proszę tak nie mówić nawet! Ja ci sprzedam, co pan chce!
trzydzieści diaksów.
Co pan chce?
S nie.
Ej! Wróć tu!
Ten, ten sklep jest zamknięty.
Wróć tu! Wróć tu!
Ten sklep jest zamknięty. To jest, to jest oszczerstwo.
Nie wyjdziesz bez kupienia czegoś.
To, to nie było w ogóle porozumiewana z, z prezydentem ten sklep.
Tak się nie robi.
To jest jakieś nieporozumienie te ceny. Dobra.
Jak to nieporozumienie? Ja, ja, ja to wszystko jest, to wszystko jest, no! Przestań mnie rozwalić informację od Nubka! Kocham Nubka! On umie liczyć do trzech, a ja do dwóch, więc nauczy mnie liczyć do trzech.
Dobra, damy mu informację.
Est to ja. Cześć, to ja, Nubek, nie widzę. No ale przecież ja widzę, jak ty to piszesz, to nie Nubek pisze, tylko ty.
Dobra. Tutaj trzyma jeszcze...
Ty lamusku.
Tak. I trzeba zabezpieczyć. O. Zapakować w prezent. Świetnie. Dobra.
Czytaj. No czytaj!
Okej, zjedzmy sobie to.
Ha! Palion! Palion.
Nie no, tracę życie bez przerwy.
Palion.
Zaraz wyjdę z tych wojanowic.
Palion.
Już mnie nie, nie, nie wytrzymuję, widzowie, naprawdę.
Palion.
Coś jest nie halo.
Ja! To ja! Nie!
Co to... Gdzie ja jestem? Co?
Palion, to ja! No ja już nie chcę, ja już mam dość, no.
Co? Co to jest?
No, co ty robisz?
Jak stąd wyjść?
Co ty robisz? No, kurde!
Prezencik muszę opakować.
No chodź tu.
Tutaj. O.
No, nie rób takich niedoskonałości.
Jest noc. Dobra. Trzeba iść nyny. To łóżko jest zajęte. Przez kogo zajęte? Nikt tu nie leży.
Przeze mnie. Przeze mnie.
Nie! Ale bezczelny typ.
A nie ma łóżka. Dobra, idę spać do siebie. Nawet nie wiem, nie wiem co tu się...
Ej, no co za, co za... Nie no, co za gość. Dobra, nie, Palion, jak się teraz nie odezwiesz w ciągu...
Nie będę... Nie będę szedł.
No nie! Jak się nie odezwiesz w ciągu trzech sekund, to koniec naszej znajomości. Trzy... Dwa...
Chodźmy tu.
Jeden...
Chodźmy tu.
Jeden i pół...
Spanko.
No, no... Dobra, Palion, sam tego chciałeś. Sam tego chciałeś.
Co jest? Nie, no jeszcze mnie coś budzi? Nie, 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 nie. Przesada. Organizacyjna przesada wszystkich przesad, kurde. Co to jest? I to jest, to jest ziemia.
Nie, dobra, Palion, jak teraz naprawdę nie zareagujesz, to wychodzę stąd już.
Jeszcze mam dziurę w domku, którą zalepię dirtem.
Dobra, idę stąd, Palion. Weź ty.
Czemu ten koń jedzie?
Idę.
Koń jedzie! Co?
Zostaw Palion, sparaj, sparaj. Nie chcę z tobą w ogóle rozmawiać więcej.
Koń. Ja pożyczę tego szkieleta. Czemu koń mi uciekł? Poszedł.
Czemu tak?
On wie, gdzie jego miejsce.
No nie!
O.
Palion! No, no nie!
Idziemy utopić tego konia.
No co? A, to jest przecież...
Oj! Oj!
<laughs>
Problem! Widzowie! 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 Widzowie, on, on nie wypływa, widzowie!
Ja pierdzielę, Palion, co ty odwalasz?
On umrze? A i on wraca!
Co ty odwalasz?
On wraca!
No,
A on może pływać pod wodą, no i uciekł.
prawie mi konia zabiłeś.
On, on jest nieśmiertelny, ale jakbym tego wrzucił do wody, to on umrze.
O, dobra. No nie, Palion, no ja nie mogę, dobra.
Ten by umarł.
Chodź tu, chodź, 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 koniku.
No i znowu, nie, to nawet konie mnie nie lubią w tej grze już.
Tak, nie lubią cię. Ja też. No zostaw, dobra, nie, ja wychodzę z serwera.
No co jest grane? Głupie konie.
Zaraz wyjdę z serwera.
Głupie konie.
No.
Domek Wojana zniszczyć!
No, co ty robisz?
Destrukcja! <laughs> Destrukcja. Nubek przyszedł, nubek.
Palion!
<laughs> Żartuję, troluję cię przez cały czas.
Ja pierdzielę.
Wiem, że wiedziałeś, <laughs> ale było fajnie.
Nie, ale też słyszysz mnie?
Słyszę.
Czemu ty robisz takie nieścisłości na mnie, co? Zabierasz mi koty, psy.
Dobra, e, chodźmy spać, ochłońmy i ten. Chodź, to zniszczymy.
O, Palion. Posta- a, ty masz łóżko? Bo ja nie mam łóżka. O.
<laughs>
Dobranoc.
No to widzowie, dzięki za oglądanie. Dzisiaj ignorowaliśmy Wojana, Wojan już o tym dobrze wie. E, zostawicie łapeczki do...
Nie, nie podobało mi się to.
<laughs>
Nie rób tak, bo zostaniesz wydalony z miednicy.
No ja już chciałem. <laughs> Przepraszam, przepraszam, musiałem. To, to był cel tego odcinka. Trzymajcie się, widzowie. Papa, Wojan mi wybaczy, musi się z tym przespać. Na razie.
Nie, nie.